Tresuj z Bogiem.
Cika, przywitaj się, chodź, kochana, chodź. Przywitaj się. O. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na kanale Tresuj z Bogiem. Próbowałem ten odcinek. Anuka! Ko! Próbowałem ten odcinek nagrać wczoraj. W domu nie udało się, właściwie psy nie pozwoliły na to, aby się udało, więc nagrywamy. Dzisiaj nagrywamy w lesie. Poranny spacer. Las jest prywatny, gdyby ktoś się tutaj zastanawiał, jak to jest możliwe, że można tyle psów wyprowadzić do lasu bez smyczy. A jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to chciałbym, abyście Państwo zastanowili się ze mną nad zjawiskiem, które jest cholernie niepokojące, które jest przerażające wręcz. Coraz więcej pseudopsów ze względu na to, że mamy coraz więcej pseudohodowli. Coraz więcej pseudo przede wszystkim ludzi. Jeżeli chodzi o dziedzinę, w której tutaj się specjalizujemy, owczarki niemieckie, to coraz więcej pseudotreserów, pseudobehawiorystów, pseudo osób, które traktują, czy też mianują się samozwańczo niejednokrotnie mianem osoby, która ma pojęcie o psach. Najgorszym zjawiskiem, które zauważam i jest ono bardzo powszechne, jest ono, właściwie napotykam na nie codziennie, napotykam na social media i to zjawisko to polega na tym, iż mamy jakieś krótkie filmiki, które są nagrywane przez osoby, które ewidentnie nie mają pojęcia o tym, co mówią. Dlaczego nie mają pojęcia o tym, co mówią, a jednocześnie wierzą w to, że mówią prawdę? Jest to związane z tym, że została im przede wszystkim źle przekazana wiedza na temat psów. Próbuje się tutaj zmienić psa na ludzką modłę, natomiast to jest zjawisko, które nigdy nie pozwoli na to, aby pies z nami się dogadał. Ale o tym też troszeczkę za chwilę. Anuśka! <clears throat> Bardzo często ludzie ci, niestety, i to jest coś, co nie powinno być wręcz legalne, ludzie po dwumiesięcznych, kilkutygodniowych kursach. Ej, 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 ej! A kilka, dawaj tu. Po dwumiesięcznych kursach, chodź, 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 gdzie tam biegniesz, tam już wyczułaś coś, co? A Kirka? Widziałem cię tym będę skończony. Czytanie psa. To było czytanie psa. Już by gdzieś pobiegła. Drodzy Państwo, i kursy dwumiesięczne, kursy kilkutygodniowe, kursy online. Na samym końcu kursy, które również można przejść w towarzystwie psa.
Ale żeby być osobą kompletną, to trzeba mieć lata doświadczenia i trzeba mieć za sobą ogromną liczbę psów, z którą się pracowało. Trzeba poznać wszystko na temat tego zwierzęcia. To jest troszeczkę tak jak z języką obcego, z nauką języka obcego, przepraszam, z języką. To jest tak jak z nauką języka obcego. I nauka języka obcego w porównaniu z poznaniem psa to jest pikuś. Nawet gdybyśmy wzięli, wyjechali i zostali wrzuceni na głęboką wodę gdziekolwiek, w jakimkolwiek zakątku na świecie i próbowali nauczyć się języka od podstaw, nie udałoby nam się to z całą pewnością w przeciągu kilku tygodni lub nawet kilku miesięcy, a nawet jakby się nam udało komunikatywnie nauczyć tego języka, to z całą pewnością nie moglibyśmy być nauczycielami tegoż, że. Natomiast jeżeli chodzi o psy, taka sytuacja nie jest praktykowana. Jeżeli chodzi o język... Anuśka, Kira! Anuka! Good girl. Jeżeli chodzi o język, można to łatwo zweryfikować. Są ludzie, którzy rozmawiają w tymże języku perfekcyjnie i szybko wypominaliby błędy osoby, która nie ma pojęcia o tym języku, a próbuje być nauczycielem. W stosunku do psów, jeżeli chodzi o psy, to weryfikują psy. Natomiast ciężko też ocenić, ciężko zweryfikować jako człowiekowi tą weryfikację psa. Dlatego, że ludzie często nie znają się na zachowaniu psa i myślą, że jeżeli ktoś jest behawiorystą, trenerem, to ma pojęcie, co robi. Błędne. Jeżeli chcecie poznać dobrego behawiorystę, dobrego trenera, to zweryfikujcie go w taki sposób. Jeżeli chcecie pomóc sobie i swojemu psu, a nie zaszkodzić, to weryfikacja powinna odbywać się następująco. Po pierwsze, pytajcie się, drodzy Państwo, pytajcie się tego tresera, trenera, czy kogokolwiek, jak tam zwiecie, jaki ma staż. Jeżeli ten staż jest kilkuletni, to dajcie sobie tutaj, pozwólcie sobie na zadanie następnego pytania, czy ten treser dostosowuje psa do człowieka, czy człowieka dostosowuje do psa. O czym tutaj mówię konkretnie? Oczywiście pies musi być dostosowany zachowaniem do człowieka, czy wymogi człowieka muszą być priorytetowe w stosunku do psa. Natomiast nigdy Anuka! Anuśka! Chodź, chodź, chodź. Natomiast nigdy nie osiągniemy jakiegokolwiek powodzenia z psami. Czy ty jesteś Anuśka, a ty jesteś Cika, a ty jesteś Aleksio. Chodźcie, ty psiaki. Nie osiągniemy nic, jeżeli będziemy psa traktować jak człowieka, czyli będziemy, a inaczej mówiąc, w momencie, kiedy będziemy wymagać od psa, aby zachowywał się tak jak człowiek. Jeżeli wy będziecie zachowywać się, czy wy będziecie używać języka psa w stosunku do psa, pies was zrozumie. Jeżeli wy będziecie używać w stosunku do psa języka człowieka, pies was ni chuja nie zrozumie. I tutaj bardzo podstawowe kwestie, podstawowe jak jasna cholera.
Mamy do czynienia z ludźmi, którzy twierdzą, że na owczarka niemieckiego czy na psy nie wolno krzyczeć. Eliminujcie tych ludzi z automatu. Zapraszam w latem tego roku, bo to już będzie wszystko do tego czasu przygotowane. Zapraszam tutaj do siebie w Bieszczady i zapraszam na obserwację stada. Zwrócicie uwagę, jaka komunikacja, jak odbywa się komunikacja w stadzie. I jeżeli chcemy być skuteczni, musimy to najzwyczajniej w świecie skopiować. Kopiowanie komunikacji w stadzie nie odbyłoby się, nie miałoby za sobą powodzenia, czy nie ciągnęłoby za sobą powodzenia w momencie, kiedy bylibyśmy ciszy, spokojni. Tonacja komunikacji z psem jest tonacją głośną. I tak dalej, i tak dalej. Można by, drodzy Państwo, na ten temat mówić. Podstawowa kwestia, dobór tresera jest na tyle istotny, jest tak istotne, że możecie sobie tutaj zagwarantować, dobierając odpowiednią osobę do współpracy z psem, możecie zagwarantować sobie spokojne życie z tym psiakiem. Akira, Nuka! No co nam uciekacie? Akira, Nuka, dawaj, Anuśka! Dawaj tu, mendo skończona. <clears throat> Więc dobór takiego odpowiedniego tresera jest kluczowy w stosunku do tego, abyście mieli spokojne, bezproblemowe życie z tym psem i aby przede wszystkim ten pies był współczesny. Także nie współczesny, tylko szczęśliwy. Przepraszam bardzo, język mi się czasami plącze. Kawa jeszcze nie działa. Zapraszamy na następny odcinek, który będzie najprawdopodobniej o obronności, ale to będzie długi odcinek. Długi odcinek ze względu na to, że obronność to jest temat, który właściwie powinno, że aby omówić go w sposób kompleksowy, trzeba by było chyba poświęcić kilka tygodni ciągłego gadania, ale my zrobimy, przepraszam bardzo, toaleta, zrobimy go kilka dni, kilka godzin, kilkanaście minut, prawie godziny, także zobaczymy. Pozdrawiamy, drodzy Państwo, kłaniamy się. Pupisku, chodź no tu, pożegnaj, Pupichu, chodź, pożegnaj się, tak, dobry pupis, cześć.